Cities: Skylines 2. O dziwo nie mam problemu z korkami. Czasami się coś pojawia, ale zazwyczaj to jest po prostu auto, które się rozbiło, albo coś, co bardzo łatwo rozwiązać. Na przykład poprzez stawiając rondo w miejscu, bo każdy się stopuje z powodu jednego rowerzysty, albo osoby, które chcą zaparkować w miejscu. Wiele osób, które chce zaparkować w tym samym miejscu. Duże to już jest. Ludzie się budują tutaj. Fajnie. Not enough customers. To nie brzmi jak mój problem, nie? Jakby osoby mogą podejść, nie? Co tu się dzieje? Proszę nie korek. A, nie, osoby po prostu walnęły w siebie. To nie jest problem. What the fuck? Czy osoby znikają tutaj? Damn! Harry Potter. Okej. Zrobiłem wyjazd z tej części. Z Victoria Highway. W sumie ładnie wygląda tak dużo domów. O, oj! Oj! Nie, tylko nie po raz kolejny. Albo mogę postawić albo was, albo drugą fabrykę. I postawię fabrykę elektryczną. O, dokładnie. Tutaj! Yeah! Już wszystko jest dobrze. Okej, mam pieniądze, więc zrobiłbym bus depot. O, dokładnie. Nie rób tego, ja chcę coś postawić. Tutaj. Aha, to jest taka stacja, do której się wjeżdża na boczku, to też oraz tu też, czego każda jest coraz większa. Oraz postawimy taxi deposit gdzieś na górze. Tu się zmieści? No i super, w mieście mamy taxi. Taxi. Chciałbym zrobić jedną linię, która daje cię z dołu na górę oraz jedną linię na górze i jedną linię na dole. Na zasadzie, że masz na dole na przykład linię jeżdżącą o tu w kółeczku oraz tutaj na górze jedną linię. Okej, jestem prawie pewien, że to nie działa, ale nadal. I zrobilibyśmy jeszcze jeden, który jeździ pomiędzy tymi dużymi. Okej, nie musicie pokazywać tego, że jest mały korek. Naprawdę. Cała ta linia jest, co oznacza, że przydałoby się pogrubić. Tak, to na pewno rozwiąże wszystkie moje problemy. Korki niby małe są, no. Ale tylko takie tyci. Czy naprawdę jestem tak zły w tworzeniu miasta, że każde moje miasto musi mieć dużo korków?